Cześć, tutaj Przemek. Super, że tu jesteś, dlatego że dzisiaj rozmawiamy o kryptowalutach, o tym, skąd się w ogóle ten pomysł wziął, jaki problem rozwiązuje, jak dzisiaj funkcjonują kryptowaluty, jak możemy na ten rynek wejść, czego potrzebujemy, żeby w ogóle móc o kryptowalutach rozmawiać i nimi operować. O wszystkim w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Zacznijmy od początku, czyli od genezy. Musimy się tutaj cofnąć do początku lat 2000, do Stanów Zjednoczonych, gdzie wszystko to, co się wtedy działo przez kolejne lata, spowodowało de facto globalny kryzys finansowy w latach 2007-2009. Wtedy w Stanach Zjednoczonych działo się bardzo dobrze, była na rynku hossa, rozwijał się rynek nieruchomości, więc wszyscy chcieli kupować jakąś nieruchomość, bo było wiadomo, że w najbliższym czasie będzie rosła jej wartość. No i spowodowało to, że banki w swojej chciwości rozdawały bardzo dużo kredytów hipotecznych, pożyczek hipotecznych, udzielały kredytów ludziom, którzy de facto nawet nie mieli zdolności kredytowej. Więc masa osób po prostu brała te pożyczki, bo były tanie, bo było je łatwo dostać i liczyli na to, że wartość nieruchomości, którą za te pożyczki kupią, po prostu będzie rosła. Oczywiście tak się nie stało. Doszło to do miejsca, w którym masa osób zadłużona, bo wtedy w ogóle w ciągu jednej dekady w Stanach Zjednoczonych ilość zadłużenia wśród gospodarstw domowych wzrosła z 40% PKB do 100% PKB. Jedna dekada. I masa z tych osób stała się po prostu niewypłacalna, nie była w ogóle w stanie spłacać kredytów, co z kolei spowodowało za niską ilość gotówki w rezerwach banków, które po prostu nie mogły już normalnie funkcjonować. Więc co zaczęło się wtedy dziać, bo oczywiście biznes Stanów Zjednoczonych jest bardzo mocno powiązany z biznesami innych krajów, to rządy tych krajów i w szczególności tutaj rząd Stanów Zjednoczonych zaczęły po prostu pomagać bankom, żeby się nie utopić i zaczęły inwestować ogromne ilości pieniędzy podatników w pomoc tym instytucjom finansowym, które de facto w tej pierwszej kolejności w ogóle cały ten kryzys spowodowały. W ramach takiej ciekawostki, jednym z krajów, który bardzo mocno ucierpiał w ramach tego kryzysu w związku z całą tą sytuacją, była Islandia. Natomiast wielu osobom, jak można się domyślić, bardzo się ta sytuacja nie podobała, dlatego że chciwość banków doprowadziła do globalnego kryzysu finansowego i później pieniądze podatników zostały przeznaczone na to, żeby pomóc tym bankom funkcjonować i nie ogłaszać upadłości, bo oczywiście kilka dużych banków, tutaj w szczególności w Stanach, upadło w tamtym czasie. No więc pojawił się ogromny sprzeciw społeczny i w takim fundamentalnym rozumieniu zaczął być podważany cały system finansowo-bankowy. I tu właśnie urodził się pomysł kryptowaluty, czyli stworzenia takiej waluty, która byłaby niezależna, od jednostek finansowych, od rządów, która nie byłaby operowana przez jakąś jedną centralną instytucję, która z kolei miałaby wpływ na jej wartość, która przechowywałaby informacje o tym, kto jakimi środkami dysponuje, czyli stworzenia w tej takiej wtedy pierwotnej koncepcji totalnie zdecentralizowanej, niezależnej waluty, która w żaden sposób nie mogłaby być manipulowana nawet przez jej twórcę. I kontynuując ten wątek, to wtedy ta kryptowaluta miałaby funkcjonować w taki sposób, że im więcej kolejnych użytkowników, im więcej nodów, o nodach opowiadałem w osobnym odcinku, sprawdźcie koniecznie, to był odcinek o blockchainie, czyli im więcej komputerów, użytkowników sieci, którzy tej sieci pozwalają istnieć, tym większa pewność co do informacji, tym lepsza sytuacja każdego użytkownika sieci. Czyli im nas więcej, tym de facto cała sieć jest mocniejsza i my mamy większą pewność, że nasza informacja o naszej wartości, o naszych środkach jest stuprocentowo nietykalna, jest bezpieczna. W takim klasycznym rozumieniu, w takim klasycznym rozwiązaniu, gdzie mamy jakąś centralną jednostkę, czyli na przykład bank, to im więcej tych użytkowników, im więcej wartości w tej sieci, to tak naprawdę kto rośnie w siłę? Rośnie w siłę ta jednostka centralna, czyli bank i ma coraz więcej do powiedzenia, coraz większą władzę nad nami. I aby taka kryptowaluta w ogóle mogła istnieć, tutaj idealnym rozwiązaniem okazała się technologia blockchain, która właśnie to umożliwiała. Natomiast technologia blockchain, aby funkcjonować, potrzebuje bardzo dużej mocy obliczeniowej i właśnie tutaj pojawia się to takie gdzieś tam krążące po sieci pojęcie górników, czyli osób, które biorą udział, kontrybują w istnieniu tej sieci, dostarczają, wystawiają swoje komputery. To są właśnie te wszystkie grafiki, które gdzieś tam są skupowane, które znajdują się w tych komputerach, które z kolei są bazą do istnienia tej sieci. Dlaczego ci ludzie się na to decydują? Dlaczego budują te komputery? Dlaczego stają się tymi górnikami? Dlatego, że tak de facto, aby ta sieć mogła funkcjonować, to musi dziać się, nazwijmy to, swego rodzaju gra. I wszystkie osoby, które kontrybują do istnienia tej sieci, biorą udział w tej grze i ich zadaniem jest odnalezienie takiej konkretnej liczby, wartości, która z kolei przekłada się na uwierzytelnienie jakiejś transakcji, czyli pokazuje nam tak, to się rzeczywiście stało. I w tej właśnie grze biorą udział ci wszyscy górnicy i w momencie, kiedy oni tę liczbę znajdą, czyli rozwiążą jakąś, nazwijmy to, zagadkę, to wtedy dostają incentywy, czyli dostają jakąś część tego, czym obraca się na tym konkretnym blockchainie, czyli dostają swoją nagrodę, de facto na tym zarabiają. Ale wracając do naszego kryzysu globalnego z 2007-2009 roku, w konsekwencji tak właśnie w 2009 roku powstaje Bitcoin, czyli pierwsza kryptowaluta. Także kryptowaluta to jest koncept waluty, która jest niezależna od rządów danego kraju, zdecentralizowana, a Bitcoin jest rodzajem kryptowaluty, jest już jakby konkretnym produktem, który powstał w oparciu o ten koncept. De facto Bitcoin oczywiście funkcjonuje do dzisiaj, nadal można Bitcoin kupić, jego wartość Drastycznie rosła, spadała, jak to różnych walut, czyli jest to jakiś produkt spekulacyjny, natomiast dzisiaj normalnie można nadal nim obracać, kupować, sprzedawać. Każda kryptowaluta musi funkcjonować na jakimś konkretnym blockchainie i w przypadku bitcoina, czyli nazwa kryptowaluty to bitcoin, blockchain również nazywa się bitcoin, a drugą taką najbardziej popularną po bitcoinie kryptowalutą jest ether, który z kolei funkcjonuje na blockchainie nazwanym etherium. I teraz uwaga, bo zaczyna się robić trochę trudniej. Aby mieć dostęp do jakiejś wartości w świecie kryptowalut, potrzebujemy portfela. Natomiast ten portfel to nie jest portfel w takim rozumieniu klasycznym, bo portfel w rozumieniu klasycznym to jest coś, jakiś przedmiot, w którym znajduje się nasza wartość. Natomiast w przypadku kryptowalut portfel to jest dostęp dla jego właściciela do wartości, która się znajduje na różnych blockchainach, bo oczywiście aktywa, wartość kryptowaluty możemy trzymać na różnych blockchainach, czyli możemy mieć trochę bitcoina, trochę etheru. No i teraz można by w takim razie powiedzieć, że portfel w świecie Web3, portfel w świecie kryptowalut to jest bardziej takie hasło i login do banku, czyli gdzieś w jakiejś przestrzeni znajduje się ta nasza wartość, a portfel to jest tak naprawdę mechanizm, który umożliwia nam do niej dostęp. I portfel będzie się składał z dwóch rzeczy. Aby móc się dostać do danej wartości na blockchainie, potrzebujemy mieć w ramach portfela klucz publiczny. Klucz publiczny, przekładając to z kolei na przykład domu, to jest adres, pod którym ta wartość się znajduje. Czyli to jest tak, jeżeli mielibyśmy adres jakiegoś domu, no to możemy zidentyfikować, że ten dom się znajduje pod tym adresem, możemy tam fizycznie pojechać, zobaczyć. W przypadku blockchaina możemy tam zajrzeć, zobaczyć informację, która na to wskazuje. Natomiast de facto nie jesteśmy w stanie powiązać tego adresu z jego właścicielem, nie jesteśmy w stanie też zajrzeć do środka i zobaczyć, co tam jest w środku. I do tego właśnie służy nam klucz prywatny, czyli klucz prywatny, no to w tym rozumieniu to jest już taki fizyczny klucz, o ile można tutaj mówić o czymś fizycznym w tym świecie. Natomiast jest to klucz, który właścicielowi tego klucza umożliwia wejście do środka i skorzystanie, zrobienie czegokolwiek by potrzebował z tą właśnie wartością, która się na tym konkretnym blockchainie znajduje. I teraz wracając do takiego bazowego rozumienia kryptowalut, blockchaina, no to jest to jakaś sieć różnych użytkowników, którzy, tak jak wspominałem w pierwszym odcinku z tej serii, ciągle patrzą sobie na ręce. I to właśnie daje nam klucz publiczny, czyli te transakcje, które zachodzą w ramach danego blockchaina, one są jawne publicznie. Każdy uczestnik sieci może wejść i przeczytać informacje na temat tej transakcji, która z kolei nie jest powiązana z konkretną osobą. Czyli wiemy, że taka transakcja miała miejsce, wiemy, że taka ilość kryptowaluty została na przykład tutaj sprzedana, natomiast nie jesteśmy w stanie tego powiązać z konkretnym użytkownikiem.
Stąd też właśnie ten podział na klucz prywatny i publiczny. No i dopiero osoba, która ma klucz prywatny, może rzeczywiście zajrzeć do środka i przypisać siebie do tej wartości, do tej transakcji, która została wykonana. Natomiast w przypadku świata Web 2 oczywiście nie byłoby to możliwe, bo jeżeli chcielibyśmy komuś udowodnić, że taka transakcja miała miejsce, że takie środki zostały przelane, no to po prostu my fizycznie musielibyśmy komuś wysłać jakieś potwierdzenie tej transakcji z jakiejś znowu centralnej jednostki, na przykład z banku. Ponownie to, jak funkcjonuje blockchain, jest inne i tutaj każdy użytkownik może się przyjrzeć, może przeczytać, może mieć dostęp do tego, że transakcja miała miejsce. Natomiast żeby w ogóle mieć możliwość wzięcia udziału w obrocie kryptowalutami, będziemy tego portfela czy walletu, jak się częściej zwykło w tym świecie mawiać, będziemy go po prostu potrzebować, czyli będziemy musieli założyć swój klucz prywatny, na jego bazie klucz publiczny. Bardzo często na bazie klucza publicznego zakłada się jeszcze dalej adres, to jest taka trochę uproszczona informacja, coś, z czym później łatwiej jest pracować. I to działa tylko w jedną stronę, czyli na bazie klucza prywatnego możemy odtworzyć klucz publiczny, ale odwrotnie już nie, czyli mając klucz publiczny, który de facto jest dostępny ogólnie publicznie, no nie możemy odtworzyć klucza prywatnego, bo zyskalibyśmy wtedy wjazd, dostęp do tych wartości, do tych kryptowalut zapisanych, przypisanych do danej osoby na tym konkretnym blockchainie. A z kolei to właśnie klucz prywatny daje nam możliwość, daje nam dostęp, daje nam tą informację, że to my jesteśmy właścicielami na przykład tej konkretnej kryptowaluty, więc jeżeli byłoby to możliwe, to każdy mógłby sobie te nasze środki przywłaszczyć, więc ta konstrukcja działa tylko w jedną stronę. Natomiast portfel będzie nam potrzebny. Portfel możemy założyć przy użyciu jednej z masy aplikacji, które są po prostu w internecie do tego celu dostępne. Natomiast jeżeli nadal to jest dla nas w jakiś sposób trudne, to możemy tak jak w świecie Web2 skorzystać z usług jakiegoś takiego centralnego pośrednika, czyli na przykład kryptokantoru albo kryptogiełdy, takiego jak Binance czy Coinbase, założyć tam swoje w taki klasyczny sposób konto, no i korzystać w uproszczony, bardzo wygodny sposób, handlować kryptowalutą. Natomiast uwaga, tutaj od tej kryptogiełdy my nie dostajemy bezpośrednio dostępu do naszego klucza prywatnego. Więc tutaj akurat pojawia się cały temat tego, że musimy mieć jakieś zaufanie do tej organizacji, czyli funkcjonujemy tutaj w tym modelu Web2, funkcjonujemy tutaj w takim klasycznym rozumowaniu, tak jakbyśmy korzystali z usług bankowych, czyli jesteśmy zależni od tego pośrednika. A w ogóle o tym, jak funkcjonuje, jak działa portfel w świecie Web3, jak go założyć, o tym wszystkim opowiadam w jeszcze osobnym odcinku. To wszystko na dziś. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj i do następnego. Cześć!